Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w grze Security The Horrible Nights. I teraz tak. Tak patrzymy na kamerkę. Czy on jest jakiś duch, ten pacjent? Chyba nie. Dobra, poglądamy sobie resztę, co tam się dzieje. Zastanawiam się, czy nagrywać tylko po jednej historii, czy więcej. Nie mam pojęcia, ile będzie historii, więc może, żeby za krótkie nie były te odcinki, no to przyjmiemy, że tam przynajmniej te 20 minut. A tu nic. Trupek stał na -2. Helikopter przyjeżdża. Chyba że z niego coś tu dziwnego wyjdzie, ale w międzyczasie <laughs> zobaczymy sobie. Śmieszy mnie zawsze ten gościu. Czy on ciągle w tym samym miejscu sprząta? Dlaczego? Nie wiadomo. Dobra. Kogoś przywieźli. Wydaje się, jakby to była kostnica. O, aż ile ich tu? Co jest? 5 truposzy? Każdy chyba pójdzie na piętro -2, tak mi się wydaje. Dobra, a może jest coś innego, czego tutaj nie dostrzegam. Ktoś tu sobie sika kulturalnie. Ten wygląda jak duch. Troszkę. No ale może mi się wydaje. Dobra, weszli. Jest i kostnica. Czy to tu się tu wydarzy, czy nie? Jeden, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Dobra, no na razie nic. Jedyna opcja. Jakieś odgłosy już powoli słychać. Ale to nie tu. Nie wiem, jakieś mam dziwne wrażenie, że jak ma się coś wydarzyć, to się wydarzy właśnie w tym miejscu. A nie, o, znowu to. Brak zasilania. A ja się zastanawiam to, czy my nie powinniśmy w ogóle, wiecie co, przeżyć jakiejkolwiek innej. Myśmy jeszcze żadnej nocy nie przeżyli. I teraz ja nie wiem, czy wszystko polega na tym, żeby przeżyć wszystkie noce, żeby chociaż przynajmniej jakąś przeżyć, bo na razie umieramy. Winda nie działa, bo prądu nie ma, zgadza się. Pasek na drodze mnie wystraszył. Dobra. Najgorzej, że od kostnicy zaczynamy. Tak mi się wydaje. Nawet nie wiem, gdzie jestem. Nie, to nie jest chyba kostnica, czy jest? Nie, nie jest. O.
Hej.
Hej. Co tam słychać, pani recepcjonistko?
Jakiś dziwny taki... A zobaczymy tego ducha. Nie. Ale normalnie wygląda. Po prostu ma karnację jakąś taką. Czekajcie, bo ja tu... Nie wiem, jak tu chodzić. Przejdziemy tu? Jesteśmy piętro numer 1. Ja tak na pewniaka idę. <laughs> Jakby miało mi się nic nie stać. No przede wszystkim chyba musimy iść w stronę zasilania. Tak mi się wydaje. Oj. Drugie, okej. Dziwne głosy, co nie? Czy mi się tylko wydaje? I dziwna muzyka się zrobiła. Może troszeczkę wolniej. Nie no, ewidentnie słychać duchy, moi drodzy. Ewidentnie to są duchy. Ale gdzie to ja nie wiem. Coraz głośniej. No nic, idziemy w stronę zasilania. Piętro numer 3. Powinniśmy do czwórki dojść. Tu ostatnio zadziały się dantejskie sceny. Dobra, no i to już jest piętro czwarte. I coś mi się wydaje, że jest duża opcja, że zginiemy po raz kolejny. Ciekawe, jakby to tak na nowo spróbować przejść. Halo. Zasilanie naprawione. Więc co? Lecimy windą. Myślę, że na -1. I zobaczymy, co się dzieje. Tu są nasze śmierci. 4. O! Na zerówce coś jest. Nie wiem. Jakaś... Wygląda to trochę jak gitara. Dobra, to lecimy w stronę 0. Tutaj gdzieś to, a tu jest ta gitarka. Aha.
Mam dziwne wrażenie, że ta gitarka za nami pędzi. O, jakaś rzeźnia. A raczej kuchnia może. Dobra. No to chyba tak ma być. Co, wrócimy na swoje piętro. <clears throat> Do swojej bazy. Fajnie. Fajnie, fajnie, że nam gitara koło nogi lata. Czy będziemy jakiś zespół próbować złapać, czy nie? Dobra. Czwóreczka. Tu czysto. Trójka. Tu też nic. W dwójeczce nic nie ma. Jedyneczka. Zerówka to raczej nie będzie, bo już zerówka była. -1. Mamy gitarę, no ale co z tego? No nie ma nic. Tu coś dziwnego się stało. Można by było tam iść zobaczyć. Zerknę jeszcze tutaj na resztę kamer. Ale tu nic takiego podejrzanego nie widać. No tak. Najbardziej podejrzane to jest to piętro -2. To lecimy. Gitarka razem z nami. Tam w ogóle wygląda pomieszczenie, jakby było z gitarami. Ten kamerliczek taki. A nie, dobra. No to są miotły. Tu jest takie dziwne. Aha. Dobra, jedną gitarę daliśmy tu. No wychodzi na to, że będziemy musieć jakiś sprzęt przynosić, tak? Czy nie? Powinien być jakiś środek transportu. Transporter. O, co to jest? Dobra, wydaje mi się, że to trzeba zanieść. Chrabąszcz, czy cokolwiek to jest. Tyle dobrze, że nie atakuje nas to. Proszę bardzo, na swoje miejsce. I teraz dwa, tak? No dobra. Znaczy ja tam się nie łudzę, że jakoś cało z tego wyjdziemy. No ale kto wie. -1, tak jest.
Czyli tak jakby to były dwie części. Dobra, zaczniemy od czwórki. W czwórce nie ma nic. Te światła tu tak zawsze świeciły, chyba tak. Tu mamy keyboard. No to jakiś widocznie zespół był. Czyli na trzecim piętrze keyboard. I znowu gitara na pierwszym. <coughs> Dobra, trzecie pierwsze. Ok. Wydaje mi się, że powinniśmy to wziąć naraz. Trzecie. No to gdzieś przy wyjściu było. Ale to chyba przy wyjściu drzwi. O, mamy keyboard. Zapraszam. On dziwnie zwalnia przy nim. Podobnie jak te potwory wszystkie. I na jedynce. Teraz weźmiemy jedyneczkę. Tam też była gitara. Ja tak bardzo na pewniaka chodzę. Instrumenty. Co nam mogą instrumenty zrobić? Dobra, mamy instrumenty. No to lecimy do naszego ulubionego miejsca, czyli kostnicy. Czyli wychodziłoby z tego, że ostatnie łóżeczko się zaświeci. Rozumiałbym, jakby to było na czas, wiecie, że to trzeba jak najszybciej. Bo coś mi się wydaje, że jak to stworzymy, ten cały zespół, to raczej powinien być miły dla nas, no nie? Podejrzewam, że to będzie gdzieś piętro drugie, tak? Tak jest. Tu coś jest. Kto tak kaszle brzydko? To jest mi... Ja sobie zerknę na wszelki wypadek, czy nie ma nic innego. Ale wychodzi na to, że to chyba tylko dwójeczka. Dobra. Lecimy na piętro numer 2.
Check one.
Check one. Ok. No i teraz można się szykować na coś niemiłego. Tak myślę. Ja sobie stanę na pewno troszeczkę dalej, żeby mieć jakieś minimalne szanse na przeżycie. I co, to wszystko? Ciekawe. Dobra, wracamy do naszej kanciapki.
Ja spokojnie. -2. Oho, wyszły. Aha, i grają sobie. No to fajnie. Załatwiliśmy zespół.
I was awkward at first
Ładnie, bardzo ładnie grają. Aha.
but what good are memories when you're not?
Co nie wszystkie dusze odsyłają.
Your swollen hands and burger eyes. I hope they know how you don't like your hair so tight. I still sense the
No elegancko, moi drodzy.
you in there.
Myślę, że powinni nas lubić, ze względu takiego, że to my znowu pozwoliliśmy istnieć zespołowi, więc może tym razem nie zginiemy. Ewentualnie na piętro -1 wszystkie dusze lecą. Aha, oni też. No to spoko. <clears throat>
I'll see you around. I'll see you around, my friend. I'll see you around.
No.
I'll see you around. I'll see you around.
I co teraz? Okej. W katastrofie lotniczej ginie cały zespół. Okej. Czyżbyśmy przeżyli, moi drodzy? Pierwszy raz. Popatrzcie, albo jest to deszcz, albo coś złego się dzieje. A nie, jest to deszcz, okej. Tu mamy helikopterek. Tej skrzynki tu chyba po prawej nie, z prawej strony nie było, tak mi się wydaje. Dobra, trójeczka co? Tutaj spokojnie. Dwójeczka też tak w miarę spokojnie.
U mnie też spokojnie. -2 spokojna. O, popatrzcie, klatka była otwarta, zamknięta. Tu jest ten jaszczur. <clears throat> Na polu. Dobra, idziemy po niego. Choć wiecie, to tak ten jaszczur nie wygląda aż tak duchowo, czy jakoś paranormalnie, tylko wygląda jak normalny jaszczur, więc trochę strach podchodzić. A ja mogę sobie przyjść z pilotem porozmawiać. Pilocie, co ty tu robisz, kolego? On mnie nie wciągnie, nie wciągnie. Dobra, bo już myślałem, że do windy wejdzie. Okej. Spoko. No, ta jaszczurka wyglądała dosyć, powiem wam, przyziemnie. Patrząc na te różne rzeczy. Zobaczymy, co tym razem. Ten tu se sprząta. Oj, coś zatrzęsło. Miałem dziwne wrażenie. Czwórka spokojna. Ale tu jakieś trzęsienie jest. U nas spokojnie, to najważniejsze. Cały czas jakieś trzęsienia. Tylko z czym spowodowane, to nie wiadomo. Jaszczurka grzecznie siedzi tam, gdzie siedziała. No, coraz mocniejsze. <clears throat> Ja tu nic nie widzę. <clears throat> Aha, wszystkie te. Ja nie wiem, czy dobrze robimy. Musimy pokrzyczeć na wszystkie auta. No ostatnio nas tu kobieta zaatakowała. Ale nie wszystkie auta. No ale nie uspokajają się, dziwne. Dobra, to może nie jest to. Zaraz zobaczymy, co tam na kamerach. Jednak on nie ma takiej mocy dobrej.
Dobra, no tu nam auta bzikują. Na -2 nic. Zerówka też w miarę spoko. A nie, popatrzcie za oczami co jest. Za oczami, za oknami. A znikło. O! Widzicie? Tu jest dalej jakiś potwór. To pytanie, czy mamy tam lecieć, czy nie. Dobra. Czy to jest 0? My trochę jak tacy superbohaterzy, to z każdą zjawą. Aha. To my tu nic nie możemy zrobić z tym? To jestem w szoku. Dobra, wracamy do siebie. Mam wrażenie, że te nasze supermocy, moce krzykania, krzyknięcia na kogoś nie działają już. Dobra. Mamy ogon. Ten to w ogóle jakąś pomocy wzywa. Aha. No rozumiem. Wszystko poszło się, moi drodzy. I tu jest czas. Dobrze widzę. Tak narzekałem, że nie ma czasu. Dobra, lecimy w górę. Ja tak na pewniaka idę, jakby wiecie co. Spróbujemy na piętro numer 4. A, nie wyjdziemy tutaj. To źle, ale może tędy. Podejrzewam, że musimy szybko dostać się na piętro numer 4. Przynajmniej ten pilot tak do nas machał, jakby coś chciał. Ach, to nie tędy, ale zrobimy skrócik. Dobrze, trochę pamiętam przynajmniej te piętra. Co jest? Czemu pani krzyczy tutaj? Naprawiłem ją, czy nie? My mamy troszeczkę złe wspomnienia z tymi wszystkimi zapalonymi trupami.
Dobra, spróbujemy pilota. Ja nie wiem, co się tu dzieje. A, my mamy 5 ludzi. Serio? To wchodź tam. Jejku, to ja błąd zrobiłem. Aha. Dobra. To tak jakbyśmy już zdążyli. Musimy 5 ludzi złapać. No to teraz jednak tego czasu jest bardzo mało. Tylko gdzie to mogą być ci poszkodowani? To my jesteśmy naprawdę takimi bohaterami. 5 czy co? Na każdym piętrze? Oho. Mamy dwójkę. Dobra, idziemy piętro niżej. A, widzicie, gdybym wiedział, że to tak wygląda, to przynajmniej bym nie marnował czasu. Tu kolejnego trzeba znaleźć. Aha. Przynajmniej światło jest, moi drodzy, jakieś. To jest jakaś, nie wiem, dziura. Dobra, fajnie. Tylko czy my zdążymy później do helikoptera? Jejku, wszyscy są zakrwawieni. Ej, nie zdążyliśmy? Szkoda. Czyli co, nie będzie tu już na piętrze? Nie wiem, wygląda jakby tu już nie było. Jeszcze dwójka. Tu są jakieś krzyki. Ale w którym miejscu? To nie wiem. Dobra, raczej to nie tutaj. Tu jest ten potwór. Ale on widzę, że sobie tylko tak o. Coraz głośniej. Tu nie. Tu też nie. No gdzie ty jesteś, kolego?
Dobra. Mamy kolejnego. Dobra. No to chyba na sam dół teraz. Tu raczej nie będzie. Tak myślę. Ale w minus 2, żeby coś tam było. Na -1. Chyba że ten jeden, co nam zginął. Faktycznie tu słychać jakieś krzyki. Dobra, mamy. Mamy chyba całą piątkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Moi drodzy, szykujemy się do helikoptera. Większej szansy na zdobycie, na zwyciężenie nie będziemy mieli. Ja mam nadzieję, że nas tutaj, wiecie, nic nie zaskoczy po drodze. Są jeszcze, są jeszcze. No tylko to kawał drogi, tak szczerze mówiąc. Tu chyba nie przejdziemy, więc musimy iść tu. Dobra. Widzicie, gdybym wiedział, że to trzeba takie rzeczy robić, to ja bym sobie od razu od razu z dołu zaczął zbierać tych naszych przerażonych pacjentów. Dobra, jeszcze dwa piętra. Znowu jakiś... O nie! Przegraliśmy. O nie, szkoda. Ja cię kręcę. Gra mi pogratulowała za 5 śmierci. Dobrze, moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczyska.